Dobra. Dzień dobry Pani Dagmaro, dziękuję bardzo, że przyjęła Pani moje zaproszenie. Przykro mi, że takie opóźnienie mamy.
Dzień dobry, Pani Marii. <laughs> Czasami tak się zdarza, najważniejsze, że udało się połączyć.
Cieszę się, że zechce się Pani z nami podzielić swoimi doświadczeniami. Mam tutaj całą serię pytań.
Mhm.
Mam nadzieję, że Pani nie zamęczę.
Z przyjemnością będę odpowiadać.
Dziękuję. Pytanie numer jeden jest takie. Co w ogóle spowodowało, że szukała Pani jakiejś terapii dla swojego dziecka? Jakie były trudności przed podjęciem terapii? Jak to wpływało na Waszą rodzinę?
Mhm. E, tak, ja, e, ja jestem mamą ośmioletniego chłopca, e, i z, terap- z, z pierwszą terapią zetknęliśmy się już bodajże w trzecim czy czwartym roku jego życia i była to integracja sensoryczna. A potem przechodziliśmy przez kolejne mm, terapie, bo, bo Julek, to jest mój syn, miał duże problemy w ogóle, żeby się zaadoptować w grupie. Był bardzo wycofany, był, był, był bardzo zachowawczy też. I nawet po tych wszystkich terapiach, które przeszliśmy, ten problem nie zniknął. Więc Julek zawsze potrzebował wszystko mieć zaplanowane. Wszystko, co było nowe, było dla niego bardzo trudne do przyjęcia, wręcz nie do zaakceptowania. Dlatego musiał być o wszystkim uprzedzony. Wszelkie niespodzianki w ogóle odpadały, on nienawidził niespodzianek. Także wszystko, wszystko u niego było zaplanowane. Często był wycofany, bo musiał najpierw podpatrzeć, jak robią to rówieśnicy, żeby potem po nabraniu pewności siebie, żeby wejść w jakieś zadanie. I w ogóle też z tą pewnością siebie miał ogromny problem. I, i to nas niepokoiło, bo sporo pracy wkładaliśmy w to, żeby tą Julka samoocenę podnieść, ale tych efektów nie było zadowalających. No i do tego później pojawiły się problemy w szkole. Przede wszystkim problemy z czytaniem i pisaniem. W pierwszej klasie musiał mieć zajęcia takie korygujące i one też nie dawały satysfakcjonujących wyników, więc, więc szukaliśmy dalej, ale tak naprawdę mieliśmy ogromne szczęście, bo pani dyrektor szkoły, do której chodzi Julek, skończyła kurs I N P P i zrobiła takie, można powiedzieć, badania przesiewowe w szkole dla dzieci tych najmłodszych. No i, no i te badania, te, te testy wyszły, wyszły bardzo źle.
Więc my byliśmy na początku załamani, ale potem szybko to nas zmobilizowało i zaczęliśmy szukać. No i trafiliśmy na panią, pani Mario, i zaczęliśmy tą przygodę chyba nawet nie cały rok temu. Nie, niebawem będzie rok, tak mi się wydaje, od kiedy Julek jest w tej terapii I N P P. Tak, i to za-, zaczęło się tak naprawdę dla nas nowe życie. Bo zmiany, które my obserwujemy, są ogromne.
Pani, pani mi ułatwia życie, pani mi ułatwia życie, bo ja mam taką serię pytań, ale pani po prostu tak potrafi opowiadać, że wszystkie pytania nie muszą być zadane, a odpowiedzi się pojawiają.
<laughs>
E, <laughs> także tym bardziej dziękuję za pani otwartość i za chęć podzielenia się. E, a, a jakby pani mogła tak sobie przypomnieć, co było na początku? Czy były jakieś takie te pierwsze, jakie w ogóle były te pierwsze kroki w terapii? Jakie były pani wrażenia?
Mhm.
Czy, czy nie wiem, czy to od początku spełniało pani oczekiwania, czy to było, czy coś panią zaskoczyło? Jak było na początku? O, jak było ten rok temu?
Mhm. My tak naprawdę zaczynając tą terapię nie mieliśmy zbyt, nie mieliśmy oczekiwań. Weszliśmy po prostu w tą terapię z ogromną ciekawością i, i też z pełnym zaufaniem, ponieważ tą pomoc, którą uzyskujemy od pani dyrektor, uzyskiwaliśmy już wcześniej i, i to trochę też chodzi o takie po prostu wzajemne zaufanie. I wiedzieliśmy, że nasz syn po prostu potrzebuje pomocy, więc taką otwartą głową, z chęcią pomocy jemu i z pewną chyba też taką ciekawością, ale bez y, ogromnych y, oczekiwań, bo mówię o tym dlatego, że my nie chcemy, my nie chcemy zmieniać naszego syna, chcemy mu po prostu pomóc i to nas najbardziej cieszy, jak on po prostu zaczyna fajnie funkcjonować w społeczeństwie, fajnie sobie radzić i jak to, co robi, nie sprawia mu problemów, takich jak miał na początku. Więc um, mieliśmy jedną obawę. To była um, obawa związana z gotowością Julka do podjęcia się kolejnej terapii, bo tak jak wspomniałam, mieliśmy już kilka terapii. Ostatnia, którą Julek przechodził, była związana z przetwarzaniem słuchowym i ona była obciążająca dla niego. I kiedy poszliśmy na takie badania sprawdzające już po zakończeniu tej terapii słuchowej, no to okazało się, że był ogromny regres. My byliśmy zupełnie załamani, my jako rodzice, bo to kosztowało nas jako rodziców też dużo czasu i, i takiej samodyscypliny, ale przede wszystkim Julek był załamany, więc stwierdziliśmy, musimy dać mu po prostu chwilę odpoczynku. Natomiast po, po, po kilku miesiącach, jak widzieliśmy, że wiele problemów u niego narasta, To i pojawiła się ta informacja o terapii I N P P, po prostu z pełną gotowością do tego przystąpiliśmy, ale bez jakichś większych oczekiwań. Prawdę mówiąc, to nawet jak zaczęliśmy te pierwsze ćwiczenia i pracę nad wygaszaniem pierwszego odruchu, było to wygaszanie odruchu Moro, to po mniej więcej półtora miesiąca wykonywania ćwiczeń tak zadaliśmy sobie z mężem pytanie, co my powinniśmy zobaczyć, jakie zmiany powinniśmy dostrzec. I, i to nas trochę też zainspirowało do tego, żeby poszukać nieco w literaturze i, i to wyostrzyło też naszą uważność na te zmiany, które się działy. Ale w cudzysłowie mieliśmy prawo nie zauważyć tych zmian, bo to, co widzimy, to pe-, pewn-, jest pewna zależność, czyli od momentu, kiedy zaczynamy wygaszanie jakiegoś nowego odruchu albo w ogóle jakiś set ćwiczeń nowych, to te wy-, m, pierwsze jakieś efekty z-, my widzimy po właśnie około miesiąc, półtora miesiąca od rozpoczęcia ćwiczeń. Wtedy jest taki, e, taka zmiana, takie, e, ko-, kolejna odsłona naszego nowego dziecka. <laughs> Em, więc rzeczywiście po, po tym, po tych pierwszych ćwiczeniach, po wygaszeniu, po, po, po tym odruchu Moro, e, my, mm, my mieliśmy nowe dziecko w domu, czyli dziecko bardzo radosne, e, dziecko zaczynające wierzyć w siebie, e, jego samoocena znacząco wzrosła.
<laughs>
Była to ogromna różnica. No a przede wszystkim to, co nas zaskoczyło i, i czego też potem musieliśmy się nauczyć, to taka chęć do próbowania nowego i do podejmowania ryzyka, gdzie wcześniej, e, Julek był zupełnie wycofany i, e, w ogóle niechętny do podejmowania jakiegokolwiek ryzyka. Tak jak wspomniałam, on najpierw musiał się przypatrzeć, e, dołączył do czegoś nowego na samym końcu, a teraz, em, było tak, że, em, próbował nowych dyscyplin sportowych i to bardzo szybko w ogóle, mm, bardzo szybko łapał te nowe dyscypliny sportowe. Do tego stopnia, że, e, tak się mocno angażował i wykonywał te, te wszelkie nowe triki, czy to na hulajnodze, czy na, em, deskorolce, e, że zakończyło się to sorem, e, wizytą, e, w szpitalu i, i, i życiem, szyciem ust. Więc tak, rzeczywiście my też musieliśmy się nauczyć tego naszego nowego dziecka, em, ale, ale to są zmiany absolutnie bezcenne, y, i fajnie to obserwować, bo my przede wszystkim widzimy, jak jemu jest łatwiej funkcjonować w życiu codziennym i, i w szkole. E, to, jaki on zrobił.
Ja pamiętam, mówiła Pani, Ja pamiętam, że mówiła Pani na początku, że nawet trudno mu decyzję jest podejmować.
Tak.
A później, później to się zmieniło na tyle, że, że zaczął te decyzje podejmować sam.
Absolutnie. I teraz, y, teraz wchodzimy w nowy etap, y, komunikacji, kiedy <laughs> on, y, on, y, po prostu, y, stawia mocno na swoim. Tak jak mieliśmy, y, śmiejemy się teraz z mężem, że jesteśmy na drugim biegunie, jeżeli chodzi o właśnie budowanie tej pewności siebie, o podejmowanie decyzji, decyzji, y, przez Julka, bo, y, teraz jest aż tego zanadto. Tak w cudzysłowie oczywiście, bo, y, wcześniej po prostu te zachowania, ym, nie były, wydaje mi się jednak, że nie były takie normalne i adekwatne do jego wieku, więc, e, tak uczymy się tego, te, tego naszego syna na nowo, ale to jest, e, bardzo fajna nauka, bo, e, miło jest patrzeć, jak to dziecko po prostu rośnie, jego pewność rośnie, jak, e, łatwiej mu jest podejmować te decyzje, jakie też postępy robi w szkole, ile dla niego to znaczy. I może też chciałabym zatrzymać się tak na chwilkę tylko przy tych jego postępach, bo to jest, e, bardzo mm, fajna obserwacja. Em, oczywiście my pracowaliśmy tak równolegle, y, zarówno była ta terapia I S, I N P P, y, ćwiczyliśmy czytanie regularne w domu. Mm. I, y, i był, widzieliśmy jakiś, jakiś postęp. Y, I w pewnym momencie, to był okres wakacyjny, y, zrobiliśmy mu przerwę około dwa tygodnie od, od tych ćwiczeń właśnie regularnego czytania, bo nie mówię o y, I N P P, absolutnie tutaj n-, nie ma dni wolnych. Em, I po dwóch tygodniach, y, on, nasz syn wziął książkę sam z siebie, y, to było już bardzo późno, już, już tuż przed snem, wziął książkę i przeczytał ją od początku do końca. Z ogromną ciekawością, e, z łatwością. Mm, no aż on prosił, mamo, mamo, ja chcę dokończyć tą książkę i był strasznie zmęczony, a ja, e, to był, pamiętam taki moment, y, który zapadł mi mocno w pamięć, bo nigdy wcześniej po prostu, y, tego nie, nie doświadczyłam, żeby moje dziecko samo, e, z siebie wzięło książkę i z taką przyjemnością czytało. Także, em, także to ogromna, y, ja najbardziej upatruję tą, tą pracę, y, i tą zmianę właśnie w terapii I N P P. Więc, y, fantastyczne.
Wzruszający moment, aż się wzruszyłam, jak Pani o tym opowiadała.
Naprawdę to są takie momenty dla rodzica, które są wyjątkowe.
Dobrze, a to, to, to takie, to takie, to takie dobre, dobre doświadczenia. A co od strony takiej trudniejszej? Jak, jak to wyglądało organizacyjnie? Ile wam to czasu zajmowało? Na ile mm, wy się musieliście angażować? Na ile Julek musiał?
Mhm.
Czy, czy to było trudne?
Początki, e, początki, czyli każda, em, każde nowe ćwiczenia, które, em, wprowadzamy, są stosunkowo trudne w ogóle dla Julka. I, i początek, sam początek terapii też był, em, trudny o tyle, że, e, musieliśmy wyrobić w sobie tą, tą rutynę. No bo tutaj, e, są codzienne ćwiczenia, e, one na szczęście nie zajmują dużo czasu, bo, em, myślę, tutaj proszę mnie poprawić, ale, em, myślę, że około pi-, maksymalnie pięciu do ośmiu minut. Oczywiście też, em, zwracamy absolutnie uwagę na to, żeby te ćwiczenia były wykonywane prawidłowo, powoli, zgodnie z instrukcją od pani, w związku z czym tutaj dbamy też o to, bo wiemy, że to ma przełożenie na wyniki, na efekty.
Idealni pacjenci.
<laughs> Tak, ale my tak, tacy zadaniowi akurat, więc mamy to, to ogromne szczęście, że nasz syn też jest zadaniowy i to nam bardzo pomogło. Natomiast, ym, te, te, y, początki, początki, one wymagały też od Julka, y, takiego wejścia po prostu w rytm. Y, więc, y, przez pierwsze, myślę, że nawet do dwóch tygodni, y, trochę marudził. Y, to było dla niego po prostu trudne, bo, ym, bo to nie jest coś dla organizmu takiego naturalnego, w związku z czym to tak jak z ćwiczeniem mięśni, trzeba po prostu trochę czasu, żeby przyzwyczaić, e, organizm do pewnego rodzaju wysiłku, e, do pewnego rodzaju ruchu i, i to samo my obserwowaliśmy u naszego syna. E, potrzebu-, zawsze potrzebuje trochę czasu, jak zaczyna nowy set ćwiczeń, e, żeby, mm, do tego się przyzwyczaić, żeby te mięśnie się przyzwyczaiły, żeby, e, tak jak, nie wiem, mięśnie brzucha musiały też nabrać swojej mocy. Na to potrzebny jest czas, cierpliwość, e, i, i to w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o jakiekolwiek trudności, bo, e, ta terapia uważam, że i tak jest najłagodniejsza z tych wszystkich, które my do tej pory przechodziliśmy. Więc, y, Julek może też dlatego, że miał wcześniej, po-, porównanie z wcześniejszymi terapiami, em, tutaj się też nie buntował. Em, więc, y, tak, natomiast ta regularność jest, jest kluczem do sukcesu, y, i mm, ponieważ my jako rodzice jesteśmy zadaniowi i mamy zadaniowe dziecko, też nie mamy z tym problemu, żeby, e, te pięć, maksymalnie osiem minut tuż przed snem poświęcić na ćwiczenia, tym bardziej, że efekty są spektakularne, więc, e, to po prostu zachęca. Ale mogę sobie wyobrazić, że w przypadku dzieci, które, e, nie są takie zadaniowe, to może być problem, bo to jednak zajmuje, e, ogólnie sporo czasu, bo, bo my już jesteśmy w terapii prawie rok, a jeszcze jej nie skończyliśmy, więc tutaj absolutnie um, systematyczność, no ale jak, jak um, zobaczyliśmy efekty, to nas to tylko zmotywowało, żeby absolutnie iść dalej z tą terapią.
A pamięta Pani te pierwsze efekty, które zauważyliście?
Te pierwsze efekty to, to była ta pewność siebie i taka radość, taka dziecięca radość, której zawsze nam brakowało u Julka. Taka beztroskie podejście do życia, takie jak dzieci powinny mieć. I ta gotowość do próbowania nowego. Tak jak wspomniałam, potem zakończona pewnym wypadkiem, ale, ale ta gotowość, ta taka chęć posmakowania różnych nowych rzeczy, głównie sportowych, ale nie tylko, bo potem zaczął też otwierać się na nowe smaki, ale te, te pierwsze, pierwsze takie mocne, mocny efekt wow, to chyba właśnie były te rzeczy.
I rozumiem, że to, co takie jest mm, najbardziej istotne w tym, co Państwo zauważacie, to to, to że on się tak otworzył, stał się bardziej odważny, śmiały, próbujący i radosny z tego, co robi.
Tak, absolutnie. Plus to, co dla Julka też jest istotne, to ta o, o wiele lepsza łatwość przyswajania wiedzy i radzenia sobie w szkole. Więc my też zauważyliśmy, i to w zasadzie mogłabym chyba też przypisać temu pierwszemu etapowi terapii, że Julek nie przychodził już tak zmęczony ze szkoły. To było, to była ogromna różnica. Wcześniej po, po zajęciach był bardzo zmęczony, był rozdrażniony, potrzebował wyładować to napięcie w domu, więc był trochę krzykliwy. Jak nie krzyczał, to po prostu mówił bardzo głośno. Łatwiej, szybciej wchodził w jakieś konflikty takie słowne. Potrzebował odreagować to napięcie, które kumulowało mu się w szkole. I w trakcie tej terapii my widzieliśmy, że to nasze dziecko nie przychodzi już tak zmęczone ze szkoły. I też jak przeprowadzaliśmy wywiad z wychowawczynią, to ona również zauważyła, że Julek już nie wkłada takiego ogromnego wysiłku w wykonywanie zadań, w um, słuchanie, w pilnowanie, żeby te zadania poprawnie zostały wykonane, że z większą już lekkością do nich podchodzi. Więc ta zmiana, ta zmiana była ogromna i cały czas ona jest, bo to jest proces, My to cały czas obserwujemy, ale to jest fajne, bo widzimy, że jest po prostu jemu łatwiej, przyjemniej i to już nie jest dla niego tak obciążające.
Z przyjemnością Pani słucham. <laughs> Dobra, ulubiony mój typ klientów, <laughs> u których są zmiany, dobre zmiany i szybkie zmiany.
<laughs>
E, e, I jeszcze są zmotywowani, zdyscyplinowani i, em, i chętni do tego, żeby ćwiczyć, także to idealny typ. E, Natomiast em, co by pani, co by pani poradziła, co by pani powiedziała rodzicom takim, którzy zastanawiają się nad tym, e, czy zacząć terapię I N P P, ale mają wątpliwości, no mają wątpliwości, czy wytrzymają, no bo nie są może tak zadaniowi, jak państwo jesteście. Czy, czy coś pani by im poradziła, powiedziała?
Mhm. E, Mi jest prosto powiedzieć, bo już jestem w tej terapii, ale tutaj nie ma się nad czym zastanawiać. Jeżeli ktokolwiek rozważa jakąkolwiek terapię, to znaczy, że już ten pierwszy sygnał, ta pierwsza potrzeba już zaistniała, czyli potrzeba pomocy dziecku. I wydaje mi się, że nie ma nic bardziej motywującego od tego, że te efekty są. Ja uważam, że one są też bardzo szybko widoczne. Oczywiście kilka rzeczy musi się spełnić, czyli regularność, poprawność wykonywanych ćwiczeń, ale jeżeli my jako rodzice poświęcimy dziecku i zachęcimy to dziecko do maksymalnie pięciominutowego ćwiczenia, gdzie można jeszcze ubrać to w jakąkolwiek zabawę, jakikolwiek challenge zrobić, jeżeli ktoś ma problem z mm, tym, że dziecko nie jest zadaniowe. Myślę, że no, kreatywność rodziców jest spora, każdy y, znajdzie jakiś sposób, ale mm, te efekty, które widać już po pierwszych dwóch miesiącach, ym, myślę, że każdego zachęcą. I, mm, i tutaj po prostu to trzeba spróbować. Y, a potem jak te pierwsze y, zmiany są i będą widoczne, to nie sądzę, żeby rodzic powiedział, dobrze, to już, to już stop na, po, po tych pierwszych dwóch miesiącach dajemy już spokój sobie, dziecku, y, będziemy mieli dodatkowe pięć minut dziennie dla siebie. Jeżeli chcemy pomóc naszym dzieciom, to, to jest to moim zdaniem tylko pięć minut i, i taka dobra wola, żeby, żeby zachęcić i żeby czuwać nad poprawnością wykonywanych ćwiczeń. I to jest chyba tak jak ze wszystkim, jeżeli chodzi o rutynę. Jak już w coś wejdziemy i to się po prostu człowiek do tego przyzwyczaja. Przyzwyczajenie jest drugą naturą człowieka, również dla dziecka, więc nasze pozytywne nastawienie oddziałuje na pozytywne nastawienie dziecka i wierzę, że w takim duecie naprawdę wiele można dobrego zdziałać.
Mm. A czy, czy jest coś takiego, co Pani by chciała mm, wiedzieć o tej terapii wcześniej, przed terapią, a dowiedziała się Pani dopiero w trakcie um, i uważa Pani, że warto by było na to zwrócić uwagę, powiedzieć o tym rodzicom?
Mm, Do samej terapii, tak jak wcześniej powiedziałam, my zaczynaliśmy ją bez, y, y, większych oczekiwań, co ona ma przynieść. My po prostu jesteśmy nią oczarowani i za-, zaskakiwani efektami, y, średnio co, co dwa miesiące, bo widzimy te zmiany cały czas. Więc, ym, ciężko mi jest teraz powiedzieć, ym, czy powinnam i czy chciałabym coś wiedzieć przed. Ym, chyba nie. Mo-, mo-, może, może ewentualnie teraz tak się zastanawiam nad jedną rzeczą, ponieważ, ym, rzeczywiście na samym początku trudno nam było, ym, wypracować też w sobie pewną uważność na dziecko i na te zmiany. Więc, y, tak jak wykonywaliśmy te ćwiczenia regularnie i, i tak jak uczniowie w szkole, ym, mówię teraz o nas rodzicach, tak w pewnym momencie zaczęliśmy my sami zadawać sobie pytanie, jej, jej, no dobrze, no ale to teraz co się powinno wydarzyć? Więc, ym, więc tak i mm, mo-, może gdyby, gdybyśmy mieli jeszcze większą uważność na samym początku, e, i wiedzieli dokładnie, na co zwracać uwagę, co tam powinno się zadziać, e, to, to myślę, że to też jest takie motywujące, zachęcające do tego, żeby właśnie, y, brnąć w te, w te ćwiczenia i w tą regularność. Em, i, i chyba to jest tylko to tak naprawdę.
Chyba taka uważność na dziecko to, na dziecko to dobra rada dla rodziców na każdym etapie <laughs> wychowawczym, prawda?
Oj, absolutnie tak.
E, żeby być uważnym.
Absolutnie tak.
Mhm.
Bo to dziecko się zmienia i, ym, i to wymaga też od nas zmian. Ym, więc to, to są oczywiście bardzo fajne, przyjemne zmiany, ale czasami one też, y, powodują, jak, y, rodzic nie, nie, nie do końca je rozumie i, y, nie jest na to przygotowany, bo te zmiany zachodzą dosyć szybko jednak. E, tak jak właśnie to stawianie granic przed, y, prze-, przez Julka, to ta pewność siebie taka, aż powiedziałabym w naszym odbiorze, ponieważ mamy to porównanie sprzed roku, e, wycofanego dziecka, kompletnie niepewnego siebie, a teraz aż nadzbyt pewnego, oczywiście to pojęcie, co to znaczy nadzbyt, prawda, to mo-, można by z-, y, dyskutować, ale to jest rzecz, do której my musimy też się przyzwyczaić i podążyć za tym i wypracować trochę nowy, e, nową formę komunikacji. Ym, ale no to też jest fascynujące. Natomiast rzeczywiście wymaga to dużej uważności i takiej pracy z dzieckiem, bo, y, u nas, y, to, co też zauważyliśmy, ym, Julek, y, też zmienił się tak, y, mm, od tej strony emocjonalnej, w sensie o wiele lepiej radzi sobie z emocjami, które, ym, które miał przede wszystkim w szkole. Więc ta uważność, żeby porozmawiać jeszcze bardziej z dzieckiem, żeby, ym, pogłębić temat, żeby, y, dopytać o, o rzeczy, które wcześniej były no, poza sferą naszą, y, rozmów, bo po prostu on bronił jak Westerplatte tych, y, tych bardzo dla siebie trudnych tematów. Więc, y, tak, no to, mm, wymaga dużej takiej uważności.
Mm. Tak, z przyjemnością z Panią rozmawiam. <laughs> Naprawdę to miód na moje uszy słuchanie tego, co Pani opowiada. I nie tylko z perspektywy jakby terapeuty waszego dziecka, ale z perspektywy terapeuty dzieci, słuchanie rodzica tak otwartego i, e, i podążającego za potrzebami dziecka jest wspaniałe. Także dziękuję pani, pani Dagmaro za tą wypowiedź, ale i w ogóle no, za Pani matczyne zaangażowanie wspaniałe. E, także no, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
E, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Bardzo dziękuję też. Y,
I widzimy się, i widzimy się niedługo.
tak, my widzimy się niedługo, absolutnie. <laughs> Ja też, y, mm, wiem, bo, bo dużo rozmawiam na, y, z panią dyrektor, która mm, też nie ukrywa, że, y, ma, y, kilku takich, y, y, rodziców, y, i dzieci, które, ym, które wymagają, ym, właśnie takiej terapii. Natomiast wiem również od, od tej pani dyrektor, że, y, często rodzice nie przyjmują do wiadomości, że dziecko ma taki problem i, i tu jest rzeczywiście problem, bo, y, no, to tylko zależy od nas, rodziców, czy podamy tą pomocną dłoń dziecku i, e, poprawimy jego jakość życia, e, czy nie, więc, y, to, to jest też o wzięciu odpowiedzialności po prostu za naszą rolę. A wiem, że to nie jest takie oczywiste, że rodzice to rozumieją, rozumieją tą potrzebę, ale przede wszystkim też często, y, nie rozumieją, że w ogóle jest, że dziecko może mieć jakiś problem. Y, I na przykład jak rozmawiam wielokrotnie z panią dyrektor, ona najbardziej się z tym boryka, że są po prostu rodzice bardzo zamknięci na w ogóle podjęcie tematu, nawet nie samej terapii. Ym, to nie jest na pewno wymierzone ani w nas, ani w dziecko.
Tak, no to jak z wszystkimi zmianami.
E, tak, dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. Więc, y, ja zachęcam.
Trzeba mieć, trzeba mieć gotowość na zmianę.
Dokładnie tak. Zachęcam do tego, żeby chociaż, y, spróbować i dać, y, po prostu dać szansę dzie-, dzie-, dzieciom naszym.
Dziękuję Pani bardzo.
Dziękuję pani Mario.